Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy dzień po tym, co się wydarzyło w Dzierżoniowie, a działo się sporo. Być może nie wszystko na to wskazywało, natomiast gala mega ciekawa, niestety też z różnymi przykrymi historiami, ale o tym za chwilę. A więc Dzierżoniów w walce wieczoru Kamil Bednarek, Jaman Turek. Turek oczywiście przyjechał jako zastępca, mający kiedyś tam kłopoty ze zdrowiem, nie wiem, słyszałem o jakimś krwotoku po walce z Talarkiem. No ale stoczył od tego pojedynku z Talarkiem 5 pojedynków, chyba z 2 z tych 5 przegrał przed czasem. No i generalnie przyjechał do Dzierżoniowa tylko i wyłącznie po wypłatę. Miał zakontraktowany pojedynek z mega prospektem podopiecznym Romana Anuchina Konstantinem Nangą w Danii. Niestety z tego pojedynku, albo stety dla niego, się wycofał. No i wydawało mu się, że z Bednarkiem będzie zdecydowanie łatwiej. Niestety nie było. On po pierwszych ciosach Kamila poczuł, że raczej tutaj nie wygra, że nogi Kamila Bednarka nie pozwalają mu zadać jakiegoś celnego ciosu, że ten pojedynek nie ma sensu i po prostu położył się bez ciosu, bo znamy takie przypadki zresztą i nawet w Polsce, że niektórzy bez ciosu padają na ring i właśnie w ten sposób upadł Jaman. On tam Piotrek próbował bronić Jamana, który komentował ze mną, mówiąc, że jakieś ciosy w tułów przyjął wcześniej, no ale przyjął 20 sekund wcześniej dwa nie tak mocne haki i po tym się nie pada 20 sekund później, czy minutę później, dlatego po prostu myślę, że Jaman chciał uciec z tej walki i okazał się zwykłym tchórzem w przeciwieństwie do innych uczestników tej gali. No oczywiście to nie jest wina Kamila Bednarka, natomiast jest to pewien zmarnowany czas dla niego, w sensie zmarnowany okres przygotowań, bo przygotowywał się na walkę, w której miał coś pokazać, miał coś udowodnić, miał zdobyć jakieś doświadczenie i tego wszystkiego nie było, bo w tej walce, nie oszukujmy się, doświadczenia żadnego nie mógł zrobić. Mógł sprawdzić, czy go nie bolą ręce, mówił, że nie bolą i to całe szczęście. On też sam mówił, że chce stoczyć jakiś 10 bądź 8-rundowy pojedynek w maju i chce później gdzieś wyjechać za granicę po szansę. Miejmy nadzieję, że tak będzie i miejmy nadzieję, że wykorzysta swoje umiejętności i nas zaskoczy jeszcze.
Natomiast walczył też Rafał Wołczecki. Tu byliśmy pewni z Piotrkiem, że to będzie dobra walka i dobry sprawdzian Rafała z Argentyńczykiem Puchetą, bo nawet jeśli Rafał Wołczecki jest puncherem, a Pucheta miał 10 przegranych pojedynków, no to wiedzieliśmy, że to jest wartościowy rywal. Wartościowy rywal po to, żeby zdobywać rundy, wartościowy rywal po to, żeby zdobywać umiejętności, po to, żeby zobaczyć, że nie każdy się tutaj ciosu Wołczeckiego przestraszy. Oczywiście przestraszy mówię trochę w nawiasie, bo Pucheta poczuł te uderzenia, trafił świetnie Rafał, wywrócił w stylu Włodarczyka lewym prostym swojego rywala. Natomiast Pucheta po prostu zmienił taktykę. Chciał zaskoczyć Polaka atakiem frontalnym, ponawiał serię w pierwszej rundzie, ale później jak zobaczył, że nie zdaje to egzaminu, a Polak oddaje mu i to oddaje mocno, to raczej skupił się już na przetrwaniu, no ale że jest twardy, odważny i dobry przygotowany kondycyjnie, to mu się to udało. Niewielu się z Wołczeckim akurat to udało, ale jemu tak i brawa mu za to, bo zostawił w Polsce zdrowie, charakter, pokazał nam całkiem przyzwoity zawodowy boks i zasłużył na swoją wypłatę. Jednocześnie dał Wołczeckiemu tak potrzebny rozwój i takich wojowników się ceni, a nie Jamana. Trzeba, wiem, że nie można tego robić, ale trzeba gdzieś szukać w tym boksie zawodowym pewnych rozwiązań, że jak widzimy, że zawodnik pada po prostu bez ciosu i próbuje oszukać swojego rywala, promotorów, którzy go zatrudnili i przede wszystkim nas, kibiców, to dobrze by było, żeby nie dostał ani złotówki, bo on nie zasłużył na to, żeby dostać nawet złotówkę za ten pojedynek. Zwykły tchórz Jaman. No i tchórzem nie można nazwać Denisa Mądrego, który walczył z Igorem Prygą. Byliśmy przekonani, że ten pojedynek skradnie w show tego wieczoru i tak też było. Mądry ruszył na Igora Prygę tak, jak to robi zazwyczaj, natomiast zwróciłem uwagę w komentarzu, jeśli oglądaliście, że źle reaguje na ciosy Prygi. Pryga z 9 pojedynków 2 tylko wygrane przed czasem, ale jak słusznie zauważył właśnie Piotrek Jagiełło, czasem te rekordy bywają mylące, bo rywale albo są niewygodni i albo skupiają się i to przede wszystkim tylko na obronie i na przetrwaniu, więc ciężko o te nokautę, a jednocześnie zawodnik, który atakuje, też się rozwija i łapie swój prime albo łapie pewność siebie w swoich ciosach.
I tak pod tym względem chyba wygląda właśnie Igor Pryga, który doskonale zaprezentował się, świetnie zaprezentował się z trenerem Złotkowskim w narożniku. Doskonale to zrobił. Jak doświadczony pięściarz, znakomicie selekcjonował ciosy, doskonała obrona na wyczucie, pokazał też obronę blokiem, odejścia nogami. No taki pięściarz, nie powiem, że kompletny, bo to jest za dużo powiedziane na tle mądrego, ale jednak doskonale, doskonale przeskoczył 2 czy 3 poziomy tą walką. Niestety w konsekwencji trafił mądrego wieloma uderzeniami i nasz wojskowy musiał zostać odwieziony helikopterem do szpitala, do Wałbrzycha. Tam przeszedł operację skomplikowaną i w tej chwili jest w stanie śpiączki farmakologicznej. Po wybudzeniu będzie musiał, bo operacja się podobno udała, po wybudzeniu będzie musiał się chyba poddać zabiegowi rekonstrukcji czaszki, a później długi powrót do zdrowia, więc trzymamy wszyscy za niego kciuki. Ci, co się modlą, warto się pomodlić, bo tak jak powiedziałem, po pierwsze to jest żołnierz Wojska Polskiego, po drugie zostawił zdrowie w ringu po to, żebyśmy mogli cieszyć swoje oko z dobrego boksu. I tyle mogę na ten temat powiedzieć. Jeśli chodzi o Wołczeckiego, Jacek Szągowski mówił mi, że w tym roku o jakiś poważniejszy pas będzie mógł zawalczyć. To oczywiście nie jest takie łatwe, bo Polska nie ma budżetu na budowanie do samego czołowego miejsca w rankingu kategorii średniej. Zresztą przykładem świetnym jest Fiodor Czerkaszyn, który musiał tą Polskę opuścić. Jest w kooperacji chyba tam z Leonem Margulesem i grupą Warriors i w Stanach Zjednoczonych musi kontynuować swoją karierę, no bo zwyczajnie w Polsce nie ma rynku na to, żeby zbudować go do walki o Mistrzostwo Świata w kategorii średniej. My co najwyżej możemy doprowadzić kogoś wysoko w kategorii Bridger, czy w kategorii Cruiser. Przykładem jest tu Cieślak w kategorii Bridger, to oczywiście to tylko w Polsce ktoś słyszał o tej kategorii, więc może mogliśmy nawet mieć swojego mistrza, ale w kategorii średniej, gdzie jest Wołczecki, będzie o to zdecydowanie ciężej. Rafał będzie musiał zawalczyć na wyjeździe, a też nie każdy go zaprosi, bo no, mięso odchodzi od kości tam, gdzie on bije i to trzeba sobie uczciwie powiedzieć. To by było na tyle. Ja tu widzicie, jestem w pięknym miejscu, przystanek taki w Monachium.
Z Dzierżoniowa już było tu blisko. Posłuchajcie, dzisiaj o godzinie 17 wjeżdża na kanał Ring Road cały program dotyczący Oberhausen. To, co robił Damian Knyba w szatni, jak on się zachowywał przed pojedynkiem i po pojedynku. Znakomici goście wystąpili w tym programie. Mistrz olimpijski Tony Yoka, ojciec Tysona Fury'ego John Fury, kuzyn Tysona Fury'ego, ten, który walczył z Jackiem Paulem, Tommy Fury. Wypowiedzieli się na temat tego po walce, jak się zaprezentował Damian Knyba i Przemysław Saleta i Łukasz Juras Jurkowski. Warto ten program obejrzeć, także zapraszam na niego serdecznie. Dzisiaj kanał Ring Road, godzina 17.